Cześć, pozdrowionka z wysokości. Jak widzicie, dalej walczymy z tym nietypowym daszkiem, ale dzisiaj nie o tym. Mam dla Was ważn-, bardzo ważną informację do przekazania. Otóż w styczniu odbędzie się druga edycja targów Dach Forum, a na tych targach będzie znów konkurs DACH Masters. Jak sami wiecie, w tamtym roku ja wygrałem w kategorii dekarstwo. No już w tym roku nie będę mógł z Wami rywalizować, a nagrody są pokaźne. Między pierwszym, drugim a trzecim miejscem już jest dużo, dużo mniejsza rozpiętość, także nawet za trzecie miejsce będzie pokaźna nagroda do zgarnięcia. Z tego co kojarzę, to nawet chyba są wyższe nagrody niż w pierwszej edycji, także naprawdę, naprawdę jest o co walczyć. W tym roku nie musicie nawet swojej foty robić, wystarczą wasze realizacje, także nie czekajcie, zgłaszajcie się i widzimy się na Dach Forum. Cześć!